Witajcie kochani, dzisiaj chciałabym Wam przedstawić świetną aplikację ciążową, którą polecam dla wszystkich mamusiek. Aplikacja nazywa się Asystent Ciąży i jest bardzo prosta w użyciu. Tak jak widzicie na filmie, pokazuje ona tydzień ciąży, w którym jesteśmy, oraz dany trymestr. Znajdziemy tam informacje o rozwoju maluszka na dany tydzień oraz informacje i porady dla nas. Fajną opcją w aplikacji jest lista wyprawkowa, którą możemy sobie odhaczać, gdy już coś mamy. Dzięki niej wiemy, czego jeszcze potrzebujemy dla maluszka. A wiadomo, że chcemy jak najlepiej się przygotować, także na aplikacji znajdziemy również wiele korzystnych rabatów do różnych firm. Z aplikacji łatwo możemy przejść na stronę na Facebooku lub Instagramie, także zachęcam Was od razu do polubienia i zaobserwowania Klubu Szczęśliwej Mamy. Na tych stronach znajdziecie wiele ciekawych artykułów oraz spotkań z ekspertkami, takimi jak położna, prawnik, psycholog. Aplikacja na głównej stronie na dole pokazuje Wam spotkania, jakie są na dany dzień zaplanowane. W aplikacji znajdziecie kalkulator wagi oraz imiennik, który ułatwi Wam wybranie imienia dla maluszka, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W artykułach możecie znaleźć informacje w wielu dziedzinach i wybrać swoje ulubione. Ja akurat wybrałam na przykład zasady przechowywania pokarmu oraz przygotowania się do karmienia piersią. Jak dla mnie aplikacja warta polecenia, także zachęcam Was, kochane mamusie, do pobrania jej. Dajcie znać, jak podobała Wam się rolka.